Witam, witam wszystkich z tej strony e, Auto przez Gocławia. Dzisiaj jest pie, pierwszy odcinek z e, z, rodzi, e, z rodzinka R P, e, więc, więc zapraszam do oglądania. Więc, więc, więc teraz hmm, poja pojadę sobie po nowe autka. Bardzo, bo, bo ja mam na, ja mam tylko hulajnogę, prawo, prawo jest zdana. Więc trzeba e, iść po nowe autko. Zielone chyba. O sami. E, dobra. Czy miał pan zostawić te autko? Chciałbym się zapytać, więc rozpytamy się. Jo. Trzy. O dobra, więc tak, tutaj są nasze dwa autka, które sobie wziąłem. Takie fajne, więc to jest Bugatti czy coś takiego, czy Lamborghini i Ferrari. Tam... No, trzeba się... Trzeba... Oj, dobrze, nie ma żadnej policji. Ile mogę sobie jechać teraz? trzydzieści pięć, a ja mam ustawione, że mogę na maksa, hamuj. dwieście, przycisnę sobie chyba. Chyba policji zjadę. Dobra. Szybko tutaj. To panie, źle zrobiona droga. Pyk. Ale garaż, to jest nowy dom. Ja od razu taki garaż. Patrz, jak, jak idealnie zaparkowałem. Chyba teraz sobie jedziemy. Oj, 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 ała, ale boli, ale boli. Kółko ucierpiało troszkę. No niestety, kółko ucierpiało. A nic nie jedzie. Wow, Jezus Maria, nie umiem jeździć. Nikogo nie ma, nikogo nie ma, więc sobie pociśniemy. Dlaczego wtedy nie skręciłem tutaj tak, żeby pojechać szybciej troszkę. Ale... Żeby sobie idealnie stanąć. Oj, źle trochę stanął. O, zarysowałem go. Zarysowałem. Oj, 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 lusterko odpadło. Sertypek. <laughs> Ja tego o, do warsztatu. Pip, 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 pip.
Się na auto będzie niestety, no wiecie. Parkuję. Dam. To mi się naprawiało. Papa autko. A, w sumie to jest moja firma. O, to centrum handlowe. Patrzcie, tam jest moje autko. Rolls. Jakiś Rolls Royce. Coś po prostu mi co robią, no więc ja nie, ja nie rozumiem ich. To dobra, teraz pojedziemy, pójdziemy sobie na przykład po jakieś zakupki Ferrari. A szkoda, że nie mam żadnego na przykład dostawczaka. Ja planuję sobie niedługo wykupić kupić dostawczaka, ale nie dzisiaj może. Po prostu pewnie niedługo sobie zmienię pracę pewnie na dostawcę jedzenia, ale nie wiadomo, to nie wiadomo. Idziemy, a tutaj miałem jechać. Albo najpierw pojadę do kawiarenki. To co tu się dzieje? O mój Boże! Jakiś typek do mnie wsiadł. Zamknięte. Jadę sobie po kawkę. Starbucksa. Pyk, pyk, pyk. Spakowane wszystko. Kawka. Pita. Szybko. A. Po książki chyba nie, no nie jestem w szkole. Ale mam, że po prostu tutaj mogę sobie zjeść, już mam arkada. Tutaj salka i tak dalej. Sklepik mam. Spoiler rozwaliłam. Witam, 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 witam. Dobra. Cola. Na pewno nie woje... Pepsi. No to nawet no, ja nie lubię wojanków. Co? Dobra, właśnie sobie będę płacił za... No, płać się. Po, popsuło się trochę.
O, teraz. Zapłaciłam. Mamy jedzonko. <laughs> Wziąłem mleko na ciasto, niedługo będę robił sobie ciasto marchewkowe. Po, w sumie jeszcze pójdę na stację benzynową po hot dożka. A zawariuję. Na Orlenik. Będziesz się tankować? Witamy. Ja też witam. Aha. Mojego się nie da. Trzeba najpierw zapłacić. Teraz. Nie wiem, nie wnikam, ale muszę sobie... Co to w ogóle jest? Nie wiem. Jest Ferrari na sto procent. Co? Sosiki. Uuu, Doritoski, ale nie biorę tego. Prokis. Znak. Sign. Sign. No ja chcę wyjść. Dziękuję. A, bo tutaj trzeba paliwo. No, jak będzie dostawa, to kiedyś tam, za kilka lat. Okej, nowi sąsiedzi. Szacun, witam, witam. Krz. Proszę nie wchodzić mi tutaj. Proszę mi tutaj nie wchodzić. Ja pozwalam. Zostaw, zostaw. Wypad. Wypad. Dziękuję. Będę kogoś tam brał. Ech. Co jest? Bez sensu troszkę to jest garaż. O, jacuzzi i basen. Oj, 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 oj. Zjeżdżalnia nawet jest. Grill. Wow, wow, wow. A niedługo już będziemy musieli się niestety przeprowadzić, bo to jest tymczasowe, bo mam pracę jako... Tutaj mam z tym z tym jako, a ja jestem kierowcą autobusu, więc pewnie tutaj będzie, będę mieć, będę czasami też sobie przyjeżdżał. Więc właśnie sobie chowam rzeczy do lodówki.
Chyba posprzątam. Pada posprzątać nowy dom. Dawno wyremontowany. Znaczy wybudowany. Tam chyba z tydzień temu to wybudowali. Ja się przeprowadziłem. Wow. Patrzcie. Wow, ej, fajne. Taka łatwe. Boli mnie. Chyba sobie złamałem coś, ale nie wiem. Hmm. Dobra. Hmm. Się nie chcę tam wchodzić. Oj, oj, oj. No nie. Uff. Zamknę, bo może ktoś się włamać. Ej, jeszcze muszę szybko pojechać po jajka, bo um, zrobił ten gofr. A już brykę, już brykę, muszę pójść po brykę. Nie, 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 ała! O Jezus Maria, już tak więcej nie robię. Hmm. Hmm. Więc dobra, mamy bryczkę. I chodźmy ją zatankować. Ciekawe, czy teraz może zadziała. Po prostu nie ma paliwa. Aha, nie ma paliwa. W zbiornikach mi się niedługo wyczerpie. Gdzie ja miałem jechać? A, do sklepu, no tak. Szybciej by poszło. Dobra. Dobra. Zobaczymy się, jak już zrobię. Dobra, mam już wszystko, zrobiłem. Płacimy. Dziękuję, dziękuję i S P. Dobra, widzowie, myślę, że w tym odcinku to jest na tyle, tyle. Czy, do, mam nadzieję, że wam się seria spodoba.
A jednym odcinkiem tak pracuję dwie godziny, bo, bo ty, to jest na razie chyba już piętnasty albo dwudziesty raz, kiedy to próbuję zrobić. Co to jest? Wow. Wow, dobra. Dzięki za oglądanie. Elo.